Nagrywanie.
Dobra.
No ustalmy, co mówimy.
Siema! Yy, jestem nowy na kół. O kurde.
A to już my mówimy już?
Zac- teraz zaczynamy nagrywać yy, Fortnite'a. Mam nadzieję, że nie będziecie nas wyzywać, że jestem, że jesteśmy gównami.
Cześć!
Chociaż ja w większości jestem.
Bo ja gram na padzie!
Mu odwala.
<laughs>
Na niego można nie zwracać uwagi. Kurde, nie moja ten.
O nie!
Więc no. Jak będziecie chcieli więcej filmów, to możecie pisać w komentarzach.
<laughs> To zostawiajcie lajki i suba z dzwonem, tak jak on jest dzwonem.
A ty debilem.
A ciebie nawet na plemniki nie stać!
No, na coś choruję. Ja go nie znam, tak?
<laughs> Ja nie wiem, co się dzieje.
O kurde, laga mam. O.
Wytwórnia... Nie wiem czego.
Kwasu z G T A.
Jak, jak chcecie, żebyśmy nagrali odcinek z G T A, to, zosta- to zostawiajcie lajki. Dzisiaj może nagramy.
No, możliwe.
Jeszcze.
I to bardzo możliwe. To może napad na kasyno zrobimy. I no.
I ten rura wbijający tu i mówiący siema na cały głos.
No, to... <laughs> Ej, to by było piękne. Ej, jak chcecie jeszcze filmik z nowym osobnikiem, to mówcie. To piszcie jakby. No chodź tu.
No idę, tylko ja nie umiem schodów zedytować.
Bo ty nie jesteś tak...
Kifol mam. Nie kifol!
Ty masz downa?
Tak!
No kto by się spodziewał.
Drzwiczki! <laughs> Likwidujesz player.
Likwidujesz player.
Tak, tak, zlikwidowałem playera. No nie!
<gasps> Riki tiki tany tany.
No pan mi spadł, zawiesił się na mojej stópce! No nie bij mnie! O, dobra. O!
trzydzieści osiem!
Niger.
<laughs> Ja przepraszam, że ja jestem taki. Nie wiem jaki. Już będę normalny.
No dobra, jak będziecie chcieli więcej filmów, to piszcie i no. Mam nadzieję, że mu nie będzie odwalać. Dobra, naura.